Z dawna Polski Tyś królową, Maryjo. Ociemniałym podaj rękę.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Te dni listopadowe to dni, w których pamiętamy o tych, którzy od nas odeszli. A dziesiątego listopada chcemy pamiętać o tych i modlić się za tych, którzy zginęli pamiętnego dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Modlimy się i pamiętamy o świętej pamięci prezydencie Rzeczpospolitej Polskiej Lechu Kaczyńskim. Pamiętamy o jego małżonce Marii. Pamiętamy o prezydencie na uchodźstwie Ryszardzie Kaczorowskim i pamiętamy o tych wszystkich, którzy wtedy byli na pokładzie rządowego samolotu. Pamiętamy i modlimy się, bo ta modlitwa jest bardzo im potrzebna, w to mocno wierzymy. Ale ta modlitwa jest bardzo potrzebna również nam tutaj zgromadzonym, rodzinom, bliskim, przyjaciołom, ludziom, którzy nie mogą przejść obojętnie obok tej wielkiej tragedii narodowej. I dzisiaj również, tak jak każdego dziesiątego dnia miesiąca, jesteśmy zgromadzeni w Archikatedrze Warszawskiej, bo taka jest potrzeba naszego serca, bo taka jest potrzeba naszej duszy i chcemy wołać do miłosiernego Boga o dar i łaskę zbawienia dla nich. Chcemy prosić, by mogli cieszyć się oglądaniem Pana Boga twarzą w twarz. Bardzo serdecznie pragnę wszystkich powitać na tej naszej dzisiejszej listopadowej Eucharystii. Witam w sposób szczególny wszystkich kapłanów, którzy dzisiaj przybyli, by koncelebrować tę mszę świętą. W sposób szczególny pragnę powitać księdza Wojciecha Bartkowicza, rektora Wyższego Metropolitalnego Seminarium Duchownego w Warszawie, który dzisiaj przewodniczy naszej modlitwie i dzisiaj wygłosi Słowo Boże. Witamy bardzo serdecznie księdza rektora.
Bardzo serdecznie witam wszystkich bliskich z rodziny, przyjaciół, tych, którzy przybywają do nas, by modlić się za tych, którzy odeszli, których noszą w swoim sercu. Zawsze witam z wielkim szacunkiem i witam bardzo gorąco i dziękuję jednocześnie za tę niezwykłą obecność. Chcę powiedzieć, że jeszcze jest jedna intencja. Ksiądz Krzysztof modli się za świętej pamięci Konrada Mackiewicza, brata prezydentowej Marii Kaczyńskiej w drugą rocznicę jego śmierci. Pragniemy modlić się w intencji Ojczyzny w przeddzień Święta Niepodległości. Witam naszych artystów, panią Agnieszkę Gertner-Polak, sopran, i pana Piotra Rachonia, naszego mistrza organów, którzy swoim ta- darem, talentem, charyzmatem ubogacają naszą liturgię. Bardzo serdecznie witam, jak zawsze, gości ze Śląska, którzy też przeżywają odejście swoich kolegów i swoich przyjaciół, a są z nami górnicy z kopalni Mysłowice Wesoła. Witam serdecznie. Witam poczty sztandarowe Międzynarodowego Motocyklowego Rajdu Katyńskiego, Komitetu Katyńskiego, Archikonfraterni Literackiej, Armii Krajowej Warszawa Wschód, Zarząd Główny, Błogosławionego Władysława Skirniowa Warszawa Ursynów, Totus Tuus Diecezji Warszawsko-Praskiej. Witam również tych wszystkich, którzy dzisiaj uczestniczą razem z nami za pomocą mediów, za pomocą telewizji Republika. Bardzo gorąco witam. Moi kochani, i was witam tutaj zgromadzonych w Archikatedrze Warszawskiej, tu w środku i tych, którzy wiem, że są na zewnątrz, na Świętojańskiej. I zapraszam do wspólnej modlitwy, w skupieniu, w rozmodleniu, w refleksji, a księdza rektora proszę o przewodniczenie naszej modlitwie.
Przemów. Niech wszystkich, którzy dla miłości ziemskiej ojczyzny pracowali i umierali, przygarnie Ojczyzna Niebieska. Przemów. Niech dane nam będzie skarb wolnej Polski przekazać nienaruszony przyszłym pokoleniom. Wszyscy święci, synowie i córki polskiej ziemi, módlcie się za nami. Amen.
Przyzywając orędownictwa naszych świętych patronów, zanieśmy do Pana Boga nasze prośby.
Przez orędownictwo świętego Leona Wielkiego, papieża, módlmy się o pomnożenie sił naszego papieża Franciszka i napełnienie go darami Ducha Świętego. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o spokój duszy prezydenta Rzeczypospolitej, świętej pamięci profesora Lecha Kaczyńskiego, jego małżonki Marii, wspaniałej, wielkiej pierwszej damy. Módlmy się również o spokój duszy prezydenta na uchodźstwie Ryszarda Kaczorowskiego oraz wszystkich uczestników tego tragicznego lotu, tej wielkiej tragedii narodu polskiego. Prośmy dobrego Boga, aby ofiara ich życia nigdy nie została zapomniana. Ciebie prosimy.
Słuchaj.
Przez wstawiennictwo błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki módlmy się w intencji naszych pasterzy, aby coraz bardziej stawali się głosicielami słowa życia. Niech trwają mocni w wierze, będąc solidarni z tymi, do których zostali posłani. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj.
Przez wstawiennictwo świętego Jana Pawła drugiego módlmy się za rodziny, które są pogrążone w smutku po stracie bliskich w Smoleńsku. Niech wiara w zmartwychwstanie niesie dla nich nadzieję i wewnętrzny pokój, by potrafili udźwignąć cierpienie i odnaleźli siłę do dalszego poszukiwania sprawiedliwości i prawdy. Ciebie prosimy.
Przez orędownictwo świętego Alberta Chmielowskiego, powstańca styczniowego, dziękujmy Bogu za dar niepodległości otrzymany w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i módlmy się za naszą Ojczyznę, aby Bóg w swoim wielkim miłosierdziu daj, dał jej łaskę w postaci uczciwych i sprawiedliwych rządów. Ciebie prosimy.
Przez wstawiennictwo świętego Rafała Kalinowskiego, powstańca styczniowego, módlmy się za tych, którzy poświęcili swe życie, zdrowie i siły za wolność naszej ojczyzny, aby Pan hojnie wynagrodził im poniesione ofiary. Ciebie prosimy.
Przez orędownictwo świętej Urszuli Leduchowskiej, która powtarzała: jeszcze Polska nie zginęła, dopóki kochamy. Módlmy się za nas samych, abyśmy trwali wiernie pod krzyżem Chrystusa, naśladując Mistrza w miłości także nieprzyjaciół. Ciebie prosimy.
Bądź wola Twoja, Panie, w tych modlitwach, które do Ciebie pokornie zanosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, które łączeni będziemy przyjmować, nam pomoże osiągnąć życie wieczne. Jezu Chrystus, Syn Boga żywego,
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami.
nie przez Najświętszy.
Jezu, miłości Twej, ukryty w hostii tej, wielbimy cud, że się pokarmem stał, żeś nam swe ciało dał, żeś skarby łaski zlał na wierny lud. Że się pokarmem stał, żeś nam swe ciało Żeś skarby łaski zlał na wiernych. Dla biednych stworzeń Twych, co ostrzem grzechów swych zraniły Cię. Włócznią, co w boku tkwi, otwierasz serca drzwi, by w Twojej boskiej krwi obmyły się. Włócznią, co w boku tkwi, otwierasz serca drzwi, by w Twojej boskiej krwi obmyły się. I w boskim sercu tam schronienie dajesz nam, o Jezu mój.
Bardzo serdecznie chciałbym wszystkim podziękować za tą dzisiejszą wieczorną modlitwę w trakcie tej Eucharystii. Z całego serca pragnę dziękować księdzu rektorowi Wojciechowi Bartkowiczowi, rektorowi naszego seminarium duchownego, który przybył dzisiaj do nas, by przewodniczyć naszej modlitwie i wygłosić Słowo Boże. Bóg zapłać, księże rektorze. Dziękuję, moi kochani, wszystkim, którzy tutaj zgromadzili się w naszej Archikatedrze Warszawskiej. Dziękuję tym, którzy łączyli się dzisiaj za pośrednictwem telewizji Republika. Dziękuję naszym wspaniałym artystom. Dziękuję pani Agnieszce Polak i panu naszemu Piotrowi Rachoniowi. Bóg zapłać. Dziękuję ślicznie. Dziękuję wszystkim organizatorom tutaj, którzy przyczyniają się do ubogacenia naszej liturgii, za zaangażowanie i wkład. I mogę powiedzieć tylko jedno: zapraszam na dziesiątego grudnia na godzinę dziewiętnastą do Archikatedry Warszawskiej na wspólny dar modlitwy eucharystycznej za tych, którzy tak tragicznie odeszli w intencji naszej Ojczyzny. Księże rektorze, proszę o udzielenie nam Bożego błogosławieństwa.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki. Boże, coś Polskę.